Pani prezes, w projekcie ustawy o badaniach klinicznych zapisano chęć zwiększenia atrakcyjności prowadzenia badań klinicznych. W uzasadnieniu informuje się, że wskaźniki dotyczące liczby prowadzonych badań w stosunku do liczby mieszkańców są niesatysfakcjonujące w porównaniu do innych krajów europejskich jak Czechy czy Węgry, dlatego konieczne jest zwiększenie konkurencyjności i innowacyjności przemysłu farmaceutycznego przez stymulację badań i rozwoju leków oraz poprawę warunków realizacji badań klinicznych. Czy pani zgadza się z tym stwierdzeniem i jak pani prezes ocenia możliwości prowadzenia badań klinicznych w Polsce?
Rynek badań klinicznych w Polsce, mimo dynamicznego rozwoju od lat 90., tak naprawdę ciągle pozostaje jeszcze w fazie rozwoju. Myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że pozostajemy w tyle za wieloma krajami Europy Zachodniej, ale również, tak jak Pan właśnie wspominał, za krajami nawet naszego regionu i nie mowa tutaj tylko nawet o przeliczeniu badań klinicznych na jednego mieszkańca, ale również na jednego pacjenta. Także myślę, że jest ciągle bardzo duży niewykorzystany potencjał polskiego rynku jako tego miejsca prowadzenia badań klinicznych, także absolutnie konieczne są działania, które rzeczywiście tę sytuację poprawią. Na pewno na przestrzeni ostatnich lat ta sytuacja się zmieniała i poprawiała. O tyle, o ile jeszcze kilka lat temu w Polsce były prowadzone głównie badania kliniczne późnych faz, o tyle zaczęły powstawać nowe ośrodki wczesnych faz badań klinicznych i krok po kroku rzeczywiście ta Polska staje się coraz bardziej atrakcyjnym miejscem do prowadzenia badań klinicznych. To, co na pewno warto podkreślić, dlaczego Polska jest atrakcyjna, jest tutaj duża populacja, zróżnicowana pod względem epidemiologicznym, w związku z czym firmy, poszukując rynku do prowadzenia badań klinicznych, myślą nie tylko o kwestiach formalnych, które możemy sobie uregulować ustawą, uregulować różnego rodzaju przepisami, regulaminami, natomiast myślą również o tym, jak szybko i jak sprawnie będzie można przeprowadzić rekrutację pacjentów. I Polska z dwóch względów pod tym tutaj jest atrakcyjna. Po pierwsze dlatego, że rzeczywiście ta populacja jest duża i zróżnicowana epidemiologicznie i szczególnie na przykład w badaniach klinicznych z zakresu onkologii ta rekrutacja odbywa się naprawdę, naprawdę sprawnie, a z drugiej strony niestety poziom opieki zdrowotnej w naszym kraju, brak dostępu do innowacyjnego leczenia sprawia, że pacjenci dosyć chętnie, mimo jakiegoś tam czarnego PR-u, nazwijmy to, badań klinicznych, ale jednak dosyć chętnie tych badań klinicznych poszukują. Poszukują też drugiej, trzeciej opinii lekarskiej w przypadku szczególnie poważnych schorzeń i w taki sposób trafiają na te badania kliniczne.
A ponieważ w ramach refundacji do wielu opcji terapeutycznych, które są dostępne w Europie, nie mają polscy pacjenci dostępu, dlatego też korzystają z badań klinicznych, bo często nawet nie ta najnowsza terapia, ale ten komparator, do którego jest porównywany dany lek, już jest atrakcyjną opcją terapeutyczną dla danego pacjenta. Więc to jest na pewno to, co powoduje, że Polska ma duży potencjał i tych pacjentów stosunkowo łatwo się rekrutuje. Natomiast to, co ciągle pozostawia i przez lata pozostawiało wiele do życzenia, to bardzo duże sformalizowanie tego procesu badań klinicznych. W związku z tym, że już od końca stycznia przyszłego roku będzie zaimplementowane rozporządzenie unijne związane z badaniami klinicznymi, wiele krajów już dzisiaj ma elektroniczne systemy zgłoszeń do badań klinicznych, usprawniło pewne procedury. No, u nas ustawa o badaniach klinicznych ciągle jeszcze jest w fazie opracowania, tak? Ona przeszła przez konsultacje społeczne, publiczne, a w tej chwili jest w gestii Ministerstwa Zdrowia po gdzieś tam ustaleniach międzyresortowych i czekamy na informację o tym, jaki będzie miała ostateczny kształt. Natomiast to, na co wszyscy bardzo liczą i myślę, to też wielokrotnie było podkreślane w ramach konsultacji publicznych, to że właśnie ten proces całego zgłaszania, prowadzenia badań klinicznych zostanie jednak nieco odformalizowany, że będzie nacisk na kwestie merytoryczne, na współpracę pomiędzy urzędem, który jest odpowiedzialny za prowadzenie badań klinicznych, a podmiotami odpowiedzialnymi i że bardziej będziemy się skupiać na meritum, a nie na kwestiach formalnych i takiego usztywnienia procedury.
Pani prezes, a jak zaproponowane w nowelizacji przepisy mogą wpłynąć na przeprowadzanie badań klinicznych w Polsce? Chodzi mi o to, czy te zaproponowane zmiany spowodują w cudzysłowie upaństwowienie badań klinicznych, bo też pojawiają się takie głosy.
Te zmiany, które były zaproponowane na poziomie projektu, który powstał i które były dyskutowane na poziomie konsultacji publicznych, były oceniane przez branżę raczej pozytywnie, jeśli chodzi kierunkowo, tak? One głównie dotyczyły właśnie odformalizowania procesu, ograniczenia pewnych takich barier biurokratycznych, bym powiedziała, które wpływały na to, że dosyć ciężko było ten proces badań klinicznych rozpocząć. Nie do końca jestem sobie w stanie wyobrazić upaństwowienie badań klinicznych. Oczywiście Agencja Badań Medycznych, która bądź co bądź jest agendą rządową, przejęła pewną część odpowiedzialności za badania kliniczne, w szczególności jeśli chodzi o tę część niekomercyjnych badań klinicznych, więc mogę tutaj upatrywać jakiejś próby upaństwowienia i rzeczywiście zabezpieczenia tej części właśnie niekomercyjnych badań klinicznych. No natomiast upaństwowienie badań klinicznych całościowo jest trudne do wyobrażenia ze względu na to, że tak naprawdę znakomita ich większość jest finansowana jednak przez przemysł, przez podmioty prywatne, więc każda tego rodzaju próba miałaby skutek odwrotny od deklarowanego w ustawie o badaniach klinicznych czy w uzasadnieniu do tej ustawy i sprawiłaby, że Polska absolutnie przestałaby być rynkiem atrakcyjnym. Także ja myślę, że taki równoległy rozwój badań komercyjnych prowadzonych przez podmioty prywatne i badań oczywiście niekomercyjnych prowadzonych przez takie podmioty jak ABM, to jest takie zrównoważone podejście do prowadzenia badań klinicznych, natomiast nie jestem w żaden sposób sobie w stanie wyobrazić, że ktoś podjąłby po stronie rządowej decyzję o całkowitym upaństwowieniu badań klinicznych.
A jak Pani ocenia nowelizację ze swojej perspektywy, z perspektywy nowego Pani organizacji Związku Innowacyjnych Firm Biotechnologii Medycznej BioInMed?
Tak naprawdę samo rozporządzenie unijne, które jest implementowane w krajach członkowskich wprost, już reguluje wiele kwestii. Ono już usprawnia ten proces prowadzenia badań klinicznych, wprowadza chociażby rejestrację centralną badań klinicznych, która standaryzuje pewne kwestie. Natomiast to, co się dzieje na poziomie krajowym, to jest doprecyzowanie, doszczegółowienie pewnych elementów, które nie zostały na poziomie unijnym ujęte. I tutaj oczywiście jest to między innymi związane z kwestią rozliczeń, na przykład pomiędzy podmiotem odpowiedzialnym a NFZ-em, jeśli chodzi o świadczenia skierowane do pacjentów objętych badaniami klinicznymi. Z drugiej strony jest to kwestia również ubezpieczenia badań klinicznych, która do tej pory była mocno nieuregulowana i rzeczywiście była tutaj dosyć duża dowolność i możliwość interpretacji po stronie ubezpieczyciela, w jaki sposób te badania kliniczne wyceniać i myślę, że ta nowa ustawa na pewno ma na celu i miejmy nadzieję, że to przełoży się też na realne efekty tutaj uporządkowania trochę tych kwestii. To, czego ciągle na pewno brakuje i tutaj firmy zarówno te międzynarodowe, ale również właśnie te biotechnologiczne polskie zrzeszone w BioInMedzie podkreślają, że ciągle brakuje takiego, to się nazywa po angielsku scientific advice, czyli takiego doradztwa urzędu czy rozmowy, dyskusji z urzędem, zanim jeszcze rozpoczniemy prowadzenie badania klinicznego, dyskusji o tym, jak to badanie powinno być sformułowane, jak ono powinno być zaplanowane, żeby miało największą szansę szybkiego uruchomienia. Także to jest coś, nad czym na pewno musimy planować. Kolejnym takim elementem, który gdzieś jeszcze powinien się pojawić, jest również compassionate use, czyli humanitarny dostęp do terapii, bo powstaje pytanie, co się dzieje z pacjentem, który był objęty badaniem klinicznym, który odnosił korzyść z leku, który w ramach badania klinicznego był mu podawany, korzyść zdrowotną, badanie kliniczne się kończy, lek jeszcze nie jest zarejestrowany, co się dzieje z tym pacjentem, tak? Jakby być może można powiedzieć sobie, że nieco mniejszy problem taki etyczny czy zagadnienie etyczne jest w przypadku chorób mniej poważnych, natomiast w przypadku chorób onkologicznych czy bardzo poważnych chorób zapalnych to czasem jest kwestia życia i śmierci i myślę, że to jest bardzo istotne, żeby te tematy również przyszłościowo uregulować. Natomiast myślę, że kierunek absolutnie jest właściwy i jeśli tylko wszystko się będzie odbywało w takim porozumieniu z przemysłem i w zakresie badań klinicznych po prostu pewne rozwiązania będą dyskutowane jednak z tą stroną, która <laughs> najlepiej wie, jak te badania się prowadzi i ma to know-how i będzie w stanie czasem podpowiedzieć, że jakieś rozwiązanie z punktu widzenia sprawności procesu jest lepsze czy gorsze, to myślę, że warto to zdanie brać pod uwagę, bo wiele rzeczy w Polsce działa całkiem nieźle i URPL też w ramach URPL-u powstało wiele fajnych, ciekawych mechanizmów współpracy z branżą i szkoda byłoby też zaprzepaścić coś, co już dobrze działa, więc dlatego ten dialog pomiędzy stroną publiczną a prywatną tutaj na pewno jest bardzo potrzebny, żeby budować na dobrych rozwiązaniach, które już się udało stworzyć i myślę, że wtedy będziemy na pewno mogli płynąć we właściwym kierunku.
I ostatnie pytanie. Tak naprawdę można powiedzieć, że proces legislacyjny tego omawianego projektu utknął. Czy według Pani wiedzy, kiedy ten proces ponownie zacznie, kiedy to wszystko zacznie dalej procedować?
Powiem tak, rzeczywiście był taki moment dużego przyspieszenia tego procesu. Bardzo dużo stron było zaangażowanych w proces ustaleń w ramach konsultacji publicznych. Myślę, że to też warto podkreślić, że to takie best practice, jeśli chodzi o procedowanie ustawy z bardzo dużym zaangażowaniem wszystkich interesariuszy i wzięciem pod uwagę rzeczywiście tego know-how po stronie przemysłu, także pewnie wiele osób zgodzi się ze mną, że to taki wymarzony model współpracy z administracją publiczną, jeśli chodzi o prace legislacyjne. Natomiast rzeczywiście ta ustawa gdzieś tam w czeluściach konsultacji międzyresortowych utknęła. Biorąc pod uwagę czas przewidziany na wejście w życie rozporządzenia unijnego, czyli koniec stycznia 2022 roku, no wydaje się, że powinniśmy mocno przyspieszyć z pracami, żeby zdążyć właśnie przed momentem wejścia w życie rozporządzenia. Natomiast z drugiej strony, biorąc pod uwagę, że rozporządzenie jest implementowane wprost, to tak naprawdę nawet jeżeli trochę się tutaj rozminiemy czasowo, a tak naprawdę ustawa jest pewnym uszczegółowieniem elementów, które w rozporządzeniu się nie pojawiają, to też to nie powinno spowodować jakiegoś paraliżu. Na pewno jest to pewna motywacja, że to rozporządzenie wchodzi w życie, natomiast ja byłabym zwolenniczką tego, żeby bardziej skupić się na merytoryce niż na czasie i żeby rzeczywiście ostateczna forma tej polskiej ustawy była taka, że te badania kliniczne będą mogły tutaj być w sposób sprawny prowadzone i czy to będzie miesiąc po wprowadzeniu rozporządzenia, czy równo z rozporządzeniem, jest mniej istotne, bardziej istotne, żeby rzeczywiście te proponowane rozwiązania wypełniały cel zadeklarowany w uzasadnieniu do ustawy.